Oto reguła 5 sekund, którą musisz znać. <laughs> Dzięki niej nigdy nie kupisz kremu tak zwanego zapychacza. Wiele nowych luksusowych kremów ma tę samą wadę. Dają na początku efekt wow, ale potem zostaje na skórze twarzy tłusty film, który zapycha pory. Jak to sprawdzić w drogerii? Obejrzyj składniki kremu. Do najczęstszych składników kremów nawilżających zapychających pory skóry twarzy należą zarówno substancje naturalne, jak i syntetyczne, określane jako komedogenne. Ich działanie może prowadzić do powstawania zaskórników, grudek i stanów zapalnych skóry. Najczęściej spotykane zapychające składniki to Dobrym wyborem będą kremy oznaczone jako niekomedogenne, non-comedogenic lub przeznaczone specjalnie do skóry problematycznej. Składniki, które nie zapychają porów, to m.in. kwas hialuronowy, alantoina, kwas mlekowy, pantenol, ceramidy, niacynamid, cynk. Są one bezpieczne dla skóry skłonnej do niedoskonałości. Zapisz ten film na później i napisz w komentarzu, jaki krem Cię zapchał.